Witajcie Sarandianie oraz wszyscy rodacy w kraju i za granicą. Jak widzicie, pogoda nas nie rozpieszcza, no ale ruszamy. Zatankowane do pełna. Samochód trochę inny. Pogoda, zobaczcie, niestety nie jest ciekawa. No ale cóż, ruszamy w drogę powrotną do Sarandy. No i będziemy Was informować na bieżąco, jak wygląda i trasa, droga oraz e, przejścia graniczne. Także w drogę. Hejka, hejka. Wjeżdżamy właśnie do Czeskiej Republiki. Na granicy jak zwykle nikogo nie było. W tamtą stronę, jak jechaliśmy w kierunku do Polski, też nikogo nie było. A więc Czeska Republika nas wita. Winiety trzeba płacić. Do Brna mamy sto osiemdziesiąt dwa kilometry, więc lecimy. Pogoda, jak widzicie, jest fajna w sumie, bo nie pada nic. Jest pochmurno, ale temperatura dziewięć stopni. Ruch umiarkowany na drodze. Nic tylko jechać, więc na Brno. Siemandero. Jak widzicie, zbliżamy się już ku końcowi drogi w Czechach. Zbliżamy się do granicy ze Słowacją. Do granicy zostaje nam cztery kilometry. Po tamtej stronie, jak widzieliście, był radiowóz z Wężka, ale żadnych jakby problemów tam nie było w stronę, w stronę Polski. Natomiast myślę, że w tą stronę będzie bardzo podobnie, no ale to zaraz się przekonamy, jak to wszystko będzie wyglądało. Droga przez Czechy bardzo sprawna, troszkę tam pokropiło, popadało, natomiast temperatura wzrosła do dziesięciu stopni, e, aczkolwiek teraz już mamy, widzę, osiem. E, podróż przebiegła w miarę sprawnie i szybko, więc gnamy w stronę e, Bratysławy. Jak widzicie, do Słowacji mamy jeszcze jeden kilometr, czyli znajdujemy się na tak zwanym chyba pasie bezpaństwa między Czechami a Słowacją.
Ruch ciężarowy jest, jeżdżą wszyscy, samochody wożą, chociaż mówią, że są problemy z, z samochodami nowymi, ale jak widać produkcja samochodów idzie. Ok, wjechaliśmy do, na Słowację, mamy tutaj przejście zwężka, więc trzeba troszeczkę zwolnić. Pozor, pozor. No i elegancko, jak widzicie, nikogo nawet nie ma na tych przejściach granicznych, jest tylko zwężenie. Więc wjechaliśmy na Słowację i jedziemy w kierunku na Bratysławę. Siemandero. Jak widzicie, zbliżamy się do granicy słowacko-węgierskiej. Mamy zwężenie, zwolnienie i zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Ale z tego co...
Nie ma jakichś wielkich kolejek, nawet tirów nie widać.
Ale po drugiej stronie są, e, nie wiem co to, ale to chyba celna jest chyba jakaś. Natomiast po tej stronie nic takiego się nie dzieje. Tak, policja, oni chyba winiety albo co sprawdzają. Bladego pojęcia nie mam, o co im tam chodzi, ale stali radiowozem. Natomiast my przejechaliśmy teraz przez przejście słowackie. No i zbliżamy się do Węgier. Mamy Madziar. No i cóż. Isios Gergeres Masajo Gorgo Czakuen Burake. Witamy w kraju madziarskim. Witajcie po krótkiej przerwie. Zalogowaliśmy się już w hotelu, który ostatnio w drodze do Polski Wam też rekomendację daliśmy. Hotel Hedonik w Belgradzie, koło Ikei. Taki e, punkt orientacyjny. Mm, naprawdę warto tutaj się zatrzymać, odpocząć w podróży czy z Albanii do Polski, czy z Polski do e, Albanii. My tak już robimy któryś raz, więc naprawdę obiekt wart polecenia.
Natomiast nie nagrywaliśmy Wam relacji stricte z granicy w Roszkę, bo tym przejściem granicznym jak zwykle wracaliśmy, ponieważ było ciemno i w samochodzie niekoniecznie byłoby to dość dobrze widoczne, dlatego postanowiliśmy, że tą relację nagramy Wam teraz. Powiem Wam tak, zajechaliśmy tam w godzinie około dwudziestej. Po części, po stronie węgierskiej było kilka samochodów przed nami, odprawa bardzo sprawna, młody, <laughs> sympatyczny pogranicznik w środku, jakiejś fajnej muzy tam nawet słuchał, sprawdził nasze dokumenty, puścił, więc celników nawet w ogóle ich nie było. Natomiast po stronie serbskiej kontrola paszportowa trwała dosłownie sekundę. Celnik był, kazał otworzyć samochód, natomiast jutro <laughs> myślę, że Magda Wam pokaże, a ja w sumie też spróbuję to nagrać i pokazać Wam, jak ten nasz samochód wygląda, ponieważ nie wracamy naszym samochodem, tylko pożyczonym. Więc no <laughs> sytuacja dość zabawna, ponieważ zapakowany ten samochód jest po sam sufit. Natomiast wzięliśmy do środka balony, które otrzymaliśmy od naszych przyjaciół i te balony wypełnione helem, jak pan celnik powiedział, żeby otworzyć tył, no to ja to otworzyłem i te balony, słuchajcie, wszystkie wyleciały na zewnątrz. Dobrze, że one mają specjalne obciążniki, więc nie odleciały. Pan celnik <laughs> strasznie był zdziwiony, buchnął takim gromkim śmiech, śmiechem, więc wytłumaczyłem mu, że no, jesteśmy świeżo po zaślubinach i po prostu no, wieziemy to ze sobą do Albanii, bo zapytał, gdzie jedziemy, więc mu powiedziałem, że jedziemy do Albanii. No więc on pożyczył nam wszystkiego dobrego, kazał zamknąć drzwi i puścił nas bez żadnej kontroli, więc e, sprawnie, szybko, wręcz chciałbym powiedzieć, że przyjemnie ta kontrola minęła. E, dojechaliśmy do Belgradu, w Belgradzie nocujemy e, i jutro rano przywitam się z Wami podczas porannego śniadania. Więc życzę Wam wszystkim dobrej nocy i do zobaczenia jutro rano przy śniadaniu.
A, zapomniałem Wam powiedzieć jedną ważną rzecz. Jak będziecie w tym hotelu, koniecznie spróbujcie. To jest czerwone wino, które jest dostępne w, w barze na dole. Jest naprawdę wyśmienite. Magda sobie zamówiła chardonnay białe i naprawdę wina godne polecenia. Także po drinaczku i Lulu. Lulu Cafe. Witajcie, moi drodzy. Mamy siódmą rano. Tak jak Wam wcześniej wspominałem, jemy śniadanie i ruszamy dalej w stronę Sarandy. W Belgradzie wstaje dzień. Jest bardzo miło, przyjemnie. Jeżeli chodzi o temperaturę, to jeszcze nie wiem, jakaś temperatura na zewnątrz. Jak przyjeżdżaliśmy w nocy, było chyba około dziesięciu stopni. Natomiast jak będziemy ruszać, to jeszcze Wam o tym wspomnimy, więc smacznego i do zobaczenia później. Jak widzicie, bez kurtki w Belgradzie rano, nie tak jak ostatnim razem. Zobaczcie, to jest ten hotel. Naprawdę warto się tu zatrzymać w drodze do czy z Polski. I już patrzymy, jaką mamy temperaturę na zewnątrz. sześć stopni. Elegancko. Więc ruszamy dalej, jak to mówi klasyk, w stronę słońca.
Robercie, gdzie jesteśmy?
Zbliżamy się do Nisz. Za chwilę będziemy skręcać już w stronę gór, w kierunku na Kosowo. Siemandero. Więc przejechaliśmy granicę serbsko-kosowską. Jesteśmy już w Kosowie. Tam w tle widzicie, no może nie po tej stronie, ale po tej tam będzie już Prisztina, to już widać ją tam w tle. Natomiast no, przejście graniczne spokojnie żeśmy przeszli. Serbowie sprawdzili tylko dokumenty, kazali otworzyć bagażnik na chwilę, żadnych uwag nie było. Natomiast w Kosowie oczywiście kontrola dokumentów, no i jedna cenna uwaga, tak przynajmniej mówił pan pogranicznik, że Kosowo wymaga bezwzględnie szczepionki. Więc i testu, czyli i szczepionka, i test. Przynajmniej tak on mi to powiedział. Natomiast jak powiedzieliśmy, że jedziemy tranzytem, no to gdzieś tam powiedzmy przymknął na to oko. Natomiast w związku z tym, że jedziemy samochodem cięższym niż osobowe, trzeba było wykupić winietę, ale to w późniejszych filmach będziemy Wam o tym opowiadać, jak to wszystko wygląda. Także jedziemy w kierunku na Tiranę, więc odezwiemy się już na przejściu granicznym z Albanią. Siemandero! Mamy za sobą ostatnią granicę. Jesteśmy już w Albanii. Jak zwykle między Kosowem a Albanią zawsze jest tylko jedna kontrola. W tą stronę, w kierunku Albanii zawsze jest to kontrola albańska, którą przeszliśmy bez problemu. Jeżeli chodzi o pograniczników, sprawdzili dokumenty i, i puścili nas bez żadnego kłopotu. Kolejki praktycznie żadnej nie było. Jeżeli chodzi o celników, no to wiadomo, chcieli otworzyć samochód, ale jak zobaczyli nasze balony, to lekki uśmieszek i można jechać dalej. dwanaście stopni, mamy piękną pogodę. Zobaczcie, Albania, od razu inaczej człowiek oddycha.
Tak, strasznie śmierdziało w tym i w Kosowie, i w Serbii.
Tak, i, i, i Serbia, i Kosowo, ale to myślę, że tam parę minut poświęcę jeszcze na dogranie pewnych sekwencji, to Wam poopowiadam, jak to wyglądało i w Serbii, a, i w Kosowie.
To była jakaś masakra.
Także do zobaczenia już w Sarandzie. Widzieliście to? dwadzieścia jeden stopni. Zjechaliśmy z gór od strony Jeziora Szkoderskiego, od, od strony Kosowa. No i taka temperaturka, aż musiałem się rozebrać, jak widzicie, w koszulce już sobie jadę i nadal jest tutaj w środku gorąco. Oczywiście klimę nie będziemy odpalać, ale co chwilę sobie okienko rozchylamy, żeby przewietrzyć się za oknem.
Żeby się zaaklimatyzować.
Za oknem pejzażyk już. No tak wygląda ta nasza Albania. No co mam wam powiedzieć? Wszystko widać.
Cieszymy się, że jesteśmy.
Więc cóż, może po drodze jeszcze wam pokażemy jakieś fajne miejsca, a jak coś, to do zobaczenia po prostu już w Sarandzie.
Dojechaliśmy, jak widzicie, cało i zdrowo. Rano temperatura w Sarandzie osiemnaście stopni. Natomiast z racji tego, że stwierdziliśmy, że za długo nie jeździłem na motorze, no to musieliśmy się trochę dzisiaj ubrać. Więc e, e, może to tak tylko groźnie wyglądać, natomiast naprawdę miło i przyjemnie. Natomiast to, co e, chciałbym powiedzieć, reasumując e, temat podróży, e, przebiegła spokojnie, bez, bez większych przygód. Natomiast e, celnicy oczywiście gdzieś tam próbowali kontroli, natomiast nic nie znaleźli, więc e, raczej wszystko bez, bez przygód. Natomiast to co, to, co chciałbym zaznaczyć, to jedną rzecz. Przez Serbię, jak już zjechaliśmy w Nisz w kierunku na Kosowo, e, czyli nie drogą autostradową, tylko lokalną, no to powiem Wam, trochę się przeraziłem, bo większość z turystów, którzy ląduje samolotem czy na Korfu i promem do Sarandy, czy, czy do Tirany samolotem i jadą samochodem w taki czy inny sposób do, do Sarandy, twierdzą, że w Albanii jest brudno i pełno śmieci. To ja zachęcam wszystkich tych, aby odwiedzili Serbię i odwiedzili Kosowo. Twierdzę, że Albania na pewno jest czystsza od nich. Oczywiście nie jest ideałem, ale na dzień dzisiejszy śmiem twierdzić, że jest zdecydowanie czystsza niż Serbia i Kosowo razem wzięte. Więc to tak tylko na marginesie. Jak widzicie, pogoda jest fajna, więc nie ma co się przejmować brudną Serbią i Kosowem. Albania jest zajebista, więc od jutra wracamy na normalne tory i zaczynamy działać. Jakieś nowe filmiki na pewno się pojawią. Więc cóż, zapraszamy w tym roku do Albanii.